Weź zdecyduj się, zawsze coś, zawsze ktoś, oj tam, oj tam.
Godzina 19:50, Krasne, 15 sierpień. Festyn rodzinny, charytatywny dla Amelki. Po dwugodzinnej licytacji, podczas której zebraliśmy prawie 7000 złotych. Jeszcze dochodzą oczywiście pieniądze z losów. Pieniądze jeszcze tutaj pani Irena maluje twarze. I też wrzucane są pieniądze. Pieniądze z kiełbasek liczone, szczytny cel. Pogoda dopisała, proszę bardzo. Szału nie ma, ale nie ma deszczu, jest ciepło. DJ Rino na scenie. Ludzi jak widać trochę jest, wszyscy się dobrze bawią. A tutaj ekipa, która dzielnie licytowała, naprawdę rodzina się nam pokazuje. Bardzo im dziękujemy i polecamy się na przyszłość. Naprawdę jesteśmy otwarci jako GOK na tego typu imprezy i zawsze chętnie pomagamy.